Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Witam z głównej siedziby kombinatu. Zaczynamy dzień, jakieś słońce nawet wyszło, aż razi w oczy. Tak naprawdę. E, wczoraj tutaj próbowałem jeszcze trochę pogrzebać. Nie dało się. Umyłem jedną hulajnogę, bo tak, jedna jest u jednego majstra, druga jest u drugiego majstra, ta uwiozę do trzeciego majstra. I w końcu dojdziemy ładu. Keszer. E, właśnie jest w drodze najemca po keszer. Muszę go przygotować. Czyli muszę zwinąć lancę i wyciągnę go pewnie tam bliżej, żeby nie trzeba było tutaj zachodzić. I działamy dalej. Dobra, mam już adres, gdzie mam z tym jechać. czterdzieści sześć kilometrów zdaje się. Także jeszcze chwilę odczekam, bo dzisiaj... O kurczę, ja nawet nie wiem, czy ja mogę jechać z tym dzisiaj. Byśmy zrobili wypożyczalnię tych hulajnóg, kurwa jeszcze. Bo jeszcze tak, keszer nieodebrany, to jest raz. A dwa, nie wiem, czy dzisiaj do mnie dostawa nie przyjeżdża. Będę musiał być w jedenastej się tir miał podstawiać. A jest co, dziesiąta już pewnie? O kurde. Ojej, która to jest godzinka? Dziewiąta. To jest dwie godziny, ale ja tak zanim wyjadę, wrócę, też mam godzinę drogi w jedną, w drugą, tam trzeba flaszkę wypić. Nie no, chyba muszę odłożyć, przełożyć na wieczór, na popołudnie. Ajajaj. Dzisiaj przyjedzie do mnie facet, chłopak, nie wiem jak nazwać, pan, który będzie rozmawiał ze mną w sprawie pracy tutaj, jako na warsztat, bo potrzebuję znowu kogoś na warsztat, takiego, no takiego chłopaka, co to by umiał i pospawać, i odkręcić, i przykręcić, wiecie, no. Yy, takie sprawy warsztatowe. Może jeszcze ktoś z Was jest tutaj z okolicy i się waha albo chciał, to też zapraszam, tylko wiadomo, że musi być zgoda na udostępnienie twarzy. No i najlepiej jakby jakieś rockowe, yy, rockowa dusza taka, nie? Nie, tutaj żartuję akurat. Tutaj źle domyłem, widzę. Trzeba byłoby, wiecie, no jest co szykować, jest co robić. E, potrzebny jest ktoś na warsztat znowu. E, no to ja w takim razie idę zjeść śniadanie. Czekam na tych chłopaków. E, muszę szykować koparkę na odbiór. Idzie to stawiać wszystko, też muszę. To chyba odjedziemy lawetą.
Bo to przyjedzie kostka w końcu i w końcu będzie można już pomału myśleć o zaczynaniu. Plan jest taki chyba, że odjadę koło lawetą i tutaj to kostkę poukładam, a lawetę, a lawetę można tam dać. Będzie laweta przy lawecie. No i dobra. Idziemy teraz po koparkę. Przygotuję ją do tego, aby już była. Kurczę, pamiętam jak ten synek rozładował mi te akumulatory w niej. No to ona jeszcze kręciła, tak nie to, że nawet przystawała, ale już tak słabiutko, tak słabiutko, że by chciała stanąć ten rozrusznik, nie? I za cholerę nie odpaliła. A tylko się naładowały, dosłownie kluczyka dotknięcie i ona pali, czyli musi mieć te tak zwane po fachowemu pierdolnięcie w rozruszniku. Jak już kostkę zrobię, to sobie ją ładnie wyczyszczę w środku. No jeszcze muszę ramiona. Położyłem ramię, żeby się hydraulika nie męczyła. Tu trzeba będzie tylko łyżkę zwęzić. Łyżkę widły. I tyle. No i tutaj będę musiał, widzę, zabrać tego wichajstra, bo mam za wąsko już. Nie będę się tutaj kulił z przejazdami. A gdzie go zabrać? Też z tyłu trzeba. Bo tutaj już miejsca nie ma dla niego. To jest raz. A dwa, ciekawe, czy on w ogóle odpali. I hydraulikę próbowałem ruszyć, nie mogłem. Nie wiem, o co tam chodzi.
No, widzicie? No, trzeba przepompować. Próbowałem o tym ruszać, nic się nie działo. I tak się później zastanawiam, tu coś jest, dish block, los, libe, dish. Ale ciekawe, czy to się tutaj nie rozkładało czasem też. Nie, tu nie, tutaj są tylko sekcje, widzę. Litry na hektar się ustawia, całą dawkę. A hydraulika to tylko to. No nic, trzeba iść tam pompę znaleźć i przepompować, bo przecież szkoda akumulatora rozładować. Opsa. Gdzie on pompę ma? Tu ma rozrusznik czy pompę? Tu ma. Tu nie ma pompy, tam jest pewnie pompa. Tak, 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 gdzieś tu. Tu jest linka. Jest. Kurwa. Nie ma tu pompy. To jest pompa. A gdzie jest pompka? To? To nie było nigdy ruszane. Nie, to kurwa nie, to chyba. A, pierdzie. Tu jest jakiś kranik. Linka. Nie wiem, kurwa, gdzie to może być. Nie ma pompki tu. Już i tego klątwa dopadła. Oj Boże kochany. Po keszera chłopaki przyjechali samo, ale nie wiedzieli, że to jest na siłę. I biorą tego mniejszego na dwieście dwadzieścia. Witajcie. Mam bardzo ciekawą informację, normalnie aż cały chodzę. Myślę, że to jest właśnie to, na co czekałem całe życie. A mianowicie my, my z Parczewa idziemy na całą Polskę. Już niedługo, yy, kilka miesięcy, wszystko będzie jasne. Yy, jaram się jak małe dziecko normalnie, powiem wam. Na chwilę obecną niech to wszystko zostanie tak jak jest, nie będziemy o niczym informować, żeby nie zapeszyć, żeby ubiec tych, którzy chcieliby przeszkodzić.
Ale grubo, będzie grubo. I myślę, że to jest właśnie ten projekt, projekt życia, na który do tej pory czekałem. Ciężko mi studzić emocje w ogóle na chwilę obecną.
Inwestycyjne, zawsze kierujcie się swoim własnym rozsądkiem i pamiętajcie, że ja rynki analizuję w czasie rzeczywistym, obserwując dane, które się bardzo dynamicznie zmieniają.
Zobaczcie. Nasze notowania tak samo będą rosły.
Tak jak na przykład na tych spadkach trzynastego kwietnia wystąpiły
Dobra, zarabotał. Gaz się ręcznie odblokował. A nie, to chuja gaz. A nie, gaz. Dobra, ja muszę szybko działać. Musimy jakoś z tyłu pojechać. A jak ja pojadę z tyłu? Jak tu ani lusterka? A nie, coś jest. O kurwa jeszcze. O! Siatki nie ściągam? Chyba nie. Gdzie ja tym pojadę teraz? Chyba tu w przedsionku stanę. O kurwa. O kurwa. Przewrócę go. Ile on ma biegów, ciekawe. Dobra. A tam sobie kostkę rozładuję. I będzie G.
Tutaj coś widziałem. O, się inwestycja pomału zaczęła zwracać. Nie, to nie jest ten. Co to jest? Pieniądz? Stary? Czy miedziana, miedziana ta chyba. A może to było z tych? Nie, z tych też nie. To chuj, to jeszcze się nie zwraca. Dobra, niech stoi. Nie wpadło? Nie wpadło. Oki. Ten jeszcze by przeszkadzał trochę, ale chuj tam. Już tego to będę mijał. A ile paliwa w ładowarce? Jest jeszcze dość. Powiem wam, ciężko jest lekko żyć. Mam ciężkie rozmowy w tej chwili trwają, ale widzę, że kostka przyjechała, tak więc muszę przerwać i to rozładować. Dwie palety już ściągnięte. Dwa kursy dzisiaj i to mamy koniec, jeśli chodzi o kostkę. Już teraz będzie można byłoby się brać za kładzenie, tak zwane. Chciałem sprawdzić, czy dwie, dwie palety na raz da radę, ale po co mi to? Wąż mi strzeli, kurwa, nie będę miał czym rozładować nawet. Ta paleta powinna koło tony ważyć chyba, nie? Tak mi się zdaje. Powiem wam, mam taki dylemat, bo to, co się chciałoby wydarzyć, to prawdopodobnie projekt życia mojego by był, ale kasy też trzeba wyłożyć niemało. I to nie jednokrotnie, a, a regularnie, a powodzenia wcale nikt nie zapisał, w, e, że, że, że będzie na pewno, nie? Jest ryzyko. Ale jak to mówię, jest ryzyko, to jest zabawa. Nie wiem, muszę jeszcze przemyśleć, przedyskutować warunki. Mam chęć, bo czuję całym sobą, że to jest to.
Ale ciężki temat. Dobra, to jest z tego samochodu ostatnia paleta. Zaraz przyjedzie jeszcze jeden skład razem z obrzeżami. Ale widzę, że pomsta jakaś idzie, zaraz będzie deszcz silny. No ale to nic, w deszcz się rozładuje. Aż wiatr się wzmaga. No i dogadany temat. Czekam za chwilę, dostanę umowę na maila. Podbijam pieczątkę, robię podpis i będzie się działo. Tak więc, co mogę powiedzieć? No my Parczew idziemy na całą Polskę. Jestem normalnie tak przejęty, że ciężko mi się o tym mówi. Ale czuję wszystkimi, z każdym porem skóry, że to jest to, nie? Że idziemy w dobrą stronę. Tak więc już niedługo. Teraz na razie więcej zdradzić nie mogę niestety, no bo wiecie, no wszystko jest zbyt yy, gorąco jeszcze na ten temat, ale, ale już, już niedługo. Dodatkowe informacje, które chciałem Wam przekazać, to yy, pracujemy, tak jak wspominałem, na temat, yy, może już jest, zaraz zobaczymy. Nie, widzicie, nasza strona jest teraz w trakcie przygotowywania, która jest, yy, no tak czy siak, robimy dla Was yy, podkategorię, yy, robimy dla Was, a mam taką prośbę, yy, musicie pouzupełniać troszkę Wasze sklepy, czyli dane w każdym sklepie. Piszcie yy, miasto i województwo chociaż, żeby było jasne, bo pod każdym zdjęciem w każdym sklepie będzie teraz napisane, z jakiego województwa, z jakiego miasta jest dany produkt, <coughs> aby oglądający mógł sobie to mm, z, od razu zweryfikować, czy warto w ogóle dzwonić, czy to jest za daleko. Czyli jeżeli u Was tego nie ma, no to niestety nie wiem, co z tym zrobić w ogóle fantem, jeżeli nie ma, bo musi być. Także jeżeli nie ma, to być może będzie usunięty w ogóle produkt. Bardzo Was proszę o to, żebyście pododawali tam e, Waszą lokalizację i, i ulepszymy dla Was i dla nas, dla wszystkich, żeby to jakoś wyglądało. Trzymajcie się. Za chwilę rozładuję jeszcze jedną ciężarówkę i no i działamy dalej.